Pójdźmy Jego śladami, oddajmy się Ojcu, który sądzi sprawiedliwie, odrzućmy grzech i uwierzmy, że zostaliśmy uzdrowieni.
Chrystus cierpiał za was i wzór wam zostawił, abyście szli za Nim Jego śladami. On grzechu nie popełnił, a w Jego ustach nie było podstępu. On, gdy mu złorzeczono, nie złorzeczył. Kiedy cierpiał, nie groził, lecz oddał się temu, który sądzi sprawiedliwie. On sam w swoim ciele poniósł nasze winy na drzewo, abyśmy przestali być uczestnikami grzechów, a żyli dla sprawiedliwości. Krwią ran Jego zostaliście uzdrowieni.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Bracia, nam została przekazana nauka o tym zbawieniu, bo mieszkańcy Jerozolimy i ich zwierzchnicy nie uznali Jezusa i potępiając Go wypełnili głosy proroków odczytywane co szabat. Chociaż nie znaleźli w Nim żadnej winy zasługującej na śmierć, żądali od Piłata, by Go stracił.
Ileż ludzi wokół Jezusa w decydującym momencie Jego życia. Mieszkańcy Jeruzalem, zwierzchnicy ludu, Piłat i jego otoczenie. W tym tłumie Jezus staje sam wobec Ojca, by wypełnić do końca Jego wolę, by zrealizować swoje powołanie. A Ty stajesz wobec Ojca i pytasz się o Jego wolę, o Jego plany względem Ciebie? I Ciebie Ojciec woła. Jako przedsiębiorca jesteś powołany do tworzenia użytecznych, pięknych i dobrych dzieł. Skoro Bóg zawołał, to trzeba postawić sobie pytanie, co dzieje się ze mną po tym wołaniu?
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z mego powodu, ten je zachowa.
Jezus bierze krzyż. Bierze na barki ciężar odpowiedzialności za wierność woli Ojca. Realizuje swoje powołanie świadom trudów i tego, że wyrzeczenie się siebie jest wielką wartością. Bóg powołał Cię do współpracy w dziele przetwarzania świata, organizowania wydajnej pracy, dostarczania dobrych towarów i usług oraz dzielenia wytworzonych zysków. Oto Twój krzyż, trud i odpowiedzialność. Dostrzeż, że przyjęcie krzyża i wyrzeczenia się siebie jest wielką sprawą. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Pan Jezus pierwszy raz upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Lecz On się obarczył naszym cierpieniem. On dźwigał nasze boleści, a myśmy Go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego.
Jezus upada, ale powstaje. Z odwagą i determinacją idzie pełnić wolę Ojca. Kiedy był Twój pierwszy biznesowy upadek i jaka była jego przyczyna? Nieuwaga, złośliwość ludzka, chciwość, brak kompetencji, lenistwo? Czy szybko z niego powstałeś? Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu.
Stacja czwarta. Po wielu latach życie matki i syna osiąga pełnię. Już wiedzą, że zrealizowali swoje powołanie. Dlatego, pomimo cierpienia, w ich spojrzeniach jest już pokój. Czy możesz powiedzieć, że na danym ci dziś etapie życia osiągnąłeś pełnię, której pragnie dla ciebie Bóg? Nie wiesz, ile będzie ci dane jeszcze żyć, więc ceń każde spotkanie. Szukaj obecności Matki, która pomoże ci zrealizować powołanie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył.
Przymusili Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufusa, który wracając z pola właśnie przechodził, żeby niósł krzyż jego.
Jezus i Cyrenejczyk spotykają się niespodziewanie. Każdy z nich inaczej realizował wolę Ojca. Jezus dobrowolnie, Szymon przymuszony przez żołnierzy. A co Ciebie skłania do wypełnienia woli Boga, do odpowiedzi na Jego wołanie? Może warto docenić ten przymus związany z koniecznością wykonywania tylu nużących zadań, bo tam też realizuje się boski plan. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył.
Przechowujemy zaś ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Zewsząd znosimy cierpienia, lecz nie poddajemy się zwątpieniu. Żyjemy w niedostatku, lecz nie rozpaczamy. Znosimy prześladowania, lecz nie czujemy się osamotnieni. Obalają nas na ziemię, lecz nie giniemy. Nosimy nieustannie w ciele naszym konanie Jezusa, aby życie Jezusa objawiło się w naszym ciele.
Jezus w drodze na Golgotę doznał uczucia kruchości jako człowiek, ale doznał jednocześnie przeogromnej mocy Boga, Jego obecności. Weronika stała się narzędziem tej mocy. Pozwól sobie pomóc. Pozwól na to Bogu, który zna Twoją słabość i potrzeby. Jeśli czujesz, że cierpisz, że żyjesz w jakimś niedostatku i osamotnieniu, to proś usilnie, by otrzymać pomoc, by Bóg posłużył się kolejną Weroniką. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Jezus upada pod krzyżem po raz drugi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie przypadł na was znienacka, jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym.
Jezus przed męką czuwał i modlił się do Ojca. To stało się źródłem Jego siły, kiedy niósł krzyż, kiedy upadał i powstawał. Czuwajcie i módlcie się w każdym czasie. To recepta na udane życie, zrealizowanie Bożego planu dla każdego z nas. Wtedy powstaniemy z naszych upadków, odrzucimy to, co nas przygniata, obżarstwo, pijaństwo i doczesne troski. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i dziećmi waszymi, bo oto przyjdą dni, kiedy mówić będą: szczęśliwe, niepłodne łona, które nie rodziły, i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną wołać do gór: padnijcie na nas, a do pagórków: przykryjcie nas, bo jeśli z zielonym drzewem to czynią, cóż stanie się z suchym?
Jezus zjednoczony z Ojcem poucza ludzi. W drodze na Kalwarię nadal jest nauczycielem, od którego można nauczyć się realizacji powołania. A ja kim jestem dla innych na drogach życia? Nie zrealizuję w pełni woli Bożej, jeśli zamknę się w kręgu tylko własnych spraw. Uczmy się od Mistrza dostrzegać potrzeby innych. Tylko razem z innymi osiągniemy cel wyznaczony nam przez Ojca. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Jezus upada pod krzyżem po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył.
Odpowiedział mu Piotr: choć wszyscy zwątpią w Ciebie, ja nigdy nie zwątpię. Jezus mu rzekł: zaprawdę powiadam ci, jeszcze tej nocy, zanim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz. Na to Piotr: choćby mi przyszło umrzeć z Tobą, nie wyprę się Ciebie. Podobnie zapewniali wszyscy uczniowie.
Kiedy Jezus ponownie upadł, mógł pomyśleć o swoim osamotnieniu spowodowanym ucieczką uczniów. Zapewniali o wierności, ale strach i rozpacz wzięły górę. Ludzka słabość pokazała swoją siłę. W kim pokładam nadzieję w codziennym życiu? Czy moje działania nie są oparte na glinianych nogach życzeniowości i słomianego zapału? Jeśli tak, to jestem na prostej drodze do kolejnego upadku. Może czas oprzeć swoje życie i plany na skale, którą jest Bóg.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 10. Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył.
Żołnierze zaś, gdy ukrzyżowali Jezusa, wzięli jego szaty i podzielili na cztery części, dla każdego żołnierza po części. Wzięli też tunikę. Tunika zaś nie była szyta, ale cała tkana od góry do dołu.
Jest taki rodzaj nagości, która nie upokarza. To ogołocenie się przed Ojcem, odrzucenie wszystkich pozorów prestiżu i bogactwa, stanięcie w pełnej dyspozycji, by pełnić Jego wolę. Tak uczynił Jezus. A w moim życiu co powinienem odrzucić, z czego zrezygnować, aby w wolności dziecka Bożego wypełnić plan Ojca? Jaka jest naga prawda o moim biznesie i motywach zaangażowania? Franciszek z Asyżu, dziedzic biznesu i fortuny ojca, ogołocił się, by znaleźć prawdę o sobie. Prośmy Jezusa o odwagę do radykalizmu. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Tymczasem ja dla prawa umarłem przez prawo, aby żyć dla Boga. Razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie.
W innym miejscu Pismo mówi: tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Przybicie do krzyża to kolejny dowód wielkiej Bożej miłości i bliskości z cierpiącymi. Ty też zostałeś przybity do swoich obowiązków. Znasz poczucie bezsilności, pragnienie uwolnienia się od ciężaru. Pamiętaj jednak, że nie jesteś sam w swoim trudnym i wymagającym powołaniu. I w Tobie żyje Chrystus. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Ci, którzy przechodzili obok, przeklinali go i potrząsali głowami, mówiąc: Ty, który burzysz przybytek i w 3 dniach go odbudowywujesz, wybaw sam siebie. Jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża.
Szydzący z Jezusa nie wiedzieli, że właśnie osiągnął cel swego ziemskiego życia. W całej pełni wykonał wolę Ojca. W chwili śmierci mógł ze spokojem wypowiedzieć ostatnie słowa: dokonało się. Jakie słowa będę mógł wypowiedzieć w ostatnim dniu życia? Czy w podsumowaniu przyznam, że pełniłem tylko własną wolę, czy też odpowiadałem na wołanie Boże? A Pan Bóg stale woła, zaprasza. Warto tak żyć, aby na końcu móc powiedzieć ze świętym Pawłem: bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Chrystus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi. A w zewnętrznym przejawie, uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej.
Jezus dał przykład posłuszeństwa Ojcu aż do śmierci. Poszedł pod prąd wielu poglądom, które każą ludziom realizować tylko własną wolę i obiecują, że to jedyna godna człowieka droga do pełnego rozwoju. Posłuszeństwo to to, co dzieje się po słuchaniu. Podobnie jak powołanie to to, co realizujemy po wołaniu. W tych polskich słowach odnajdujemy głęboki sens. Słuchajmy, by usłyszeć wołanie, jakie kieruje do nas Bóg. Teraz, gdy wielu z nas zwolniło swoją aktywność, warto posłuchać głosów, które dźwięczą w nas i wyodrębnić te najważniejsze. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
A gdy wykonali wszystko, co było o nim napisane, zdjęli go z krzyża i złożyli w grobie. Ale Bóg wskrzesił go z martwych dnia trzeciego.
Krakowski duszpasterz ksiądz Mieczysław Maliński wygłosił kiedyś jednozdaniowe wielkanocne kazanie. Powiedział: Chrystus zmartwychwstał, ale wy i tak w to nie wierzycie. Faktycznie słabo wierzymy w moc Boga, który wskrzesił Jezusa z martwych, przekraczając prawa natury, ukazując, że jest Panem. Będąc powołanymi do współpracy z Bogiem w dziele przetwarzania świata, prośmy o łaskę jedności z tym, który włada światem. Prośmy o łaskę żywej wiary w życie, które się nie kończy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.